Witajcie moi drodzy na kanale. <clears throat> Dzisiaj przyjechałem do mojego studia nagrań, <laughs> kochani, pod gołym niebem. No i wygląda na to, że nic nie nagram. No bo takie pojedyncze chmury przechodzą, deszcz pada, tak więc kochani, szczerze mówiąc, to co miałem nagrać wyparowało z mojego <laughs> serca, z moich myśli. No i no cóż, jedno co to jest bardzo taki, a, takie odczucie niesamowitego spokoju, pomimo tego, że, że kropi, pomimo tego, że słońce przynajmniej chyba na chwilę zaszło. <clears throat> Jest taka cisza, moi drodzy. Polecam każdemu na modlitwę, na taką relację z Bogiem pójść do lasu, pójść w takie miejsce właśnie, gdzie ludzi nie ma, gdzie samochodów nie ma, gdzie nie ma tego zgiełku, tego hałasu, tego wyścigu szczurów. <laughs> Powiem wam, że tu jest jakoś inaczej. Jakoś inaczej i myślę, że, że lepiej, że to jest lepiej niż takie gonienie w wyścigu szczurów. Moi drodzy, no i nie wiem co nagrać. No tak szukam myśli w sobie i tak naprawdę hmm, ech, mam nadzieję, że mi wybaczycie, że na razie wątków żadnego nie mam. Kochani, co mam? No mam jabłko. Takie bardzo fajne, bardzo pożywne. Witaminki, minerały. Polecam każdemu. Zamiast piwka, zamiast papierosa, zamiast pizzy, kochani, jabłuszko. A tak na marginesie. Mówi się, że w Edenie Ewa została skuszona przez szatana właśnie przez owoc z drzewa poznania dobra i zła i każdy myśli, że to jest jabłko. <laughs> Kochani, no jasne, że jakoś ten owoc sobie ludzie nazwali. O, taki ładne jabłko, ponętne jabłko, apetyczne jabłko, smaczne jabłko, bardzo ładne z wyglądu. I diabeł przyszedł i ten owoc z drzewa poznania dobra i zła wymalował Ewie jako właśnie taki piękny owoc. Będziesz jak Bóg. Będziesz jak Bóg. Droga Ewunio, skosztuj, masz, skosztuj jabłuszko. Będziesz jak Bóg.
Będziesz miała poznanie dobra i zła. Skosztuj, Ewunio. Naprawdę smaczne. No zobacz, ja już cię tak zachęcam, że ci ślinka leci. Ewuniu, masz. I wiecie, i Ewunia skosztowała tego owocu z drzewa po-, poznania dobra i zła. Z tego drzewa, z którego Bóg zabronił spożywać owocu. Możecie o tym przeczytać na początku Pisma Świętego, jak dzieło stworzenia świata, potem człowieka, potem człowiek w Edenie, potem jak grzech wszedł na człowieka, a więc na nas, moi drodzy. Ten grzech to jest owoc z tego drzewa poznania dobra i zła. I to nie było jabłko, moi drodzy. Poczytajcie, porozważajcie, popytajcie się Boga, aby wam przez Ducha Świętego pokazał, czym jest owoc z drzewa poznania dobra i zła. Co to jest tak naprawdę ten grzech, który wszedł na wszystkich ludzi. Co spaprało ludzką naturę. Robiłem kiedyś film, teraz mi się przypomina, więc kochani, odszukajcie sobie i, um, i posłuchajcie o grzechu. Tam będzie troszkę więcej. Ja teraz nawet wątku za bardzo nie mam. Natomiast, yy, wiecie, chodzi mi o to, że my wszyscy urodziliśmy się w grzechu. Myślę, że ludzie tego nie łapią. Nie wiem, czy nie chcą zrozumieć tego, że są grzesznikami. Nie dlatego, że piją, że kradną, że cudzołożą, że mówią nieprzyzwoite słowa, że ktoś kogoś zabije. Kochani, te wszystkie rzeczy są objawem grzechu, który wszedł na wszystkich ludzi. Tego grzechu, który spowodował zepsucie ludzkiej natury. Więc Ewunia zgrzeszyła, posłuchała się diabła. Adaś był głupi i poszedł za żoną swoją. Dlatego, kochani, cały gatunek ludzki został zepsuty i skażony. Gdyby Adam nie posłuchał żony, która mu mówi: Adasiu, zobacz, jakie fajne, hmm, może też spożyjesz. Skoro ja mogłam, to ty też możesz. Zobacz, jakie smaczne. Tak to, kochani, działa. Tak, tak diabeł działa, wiecie. Dlatego <laughs> Biblia mówi, abyśmy słuchali Boga. Biblia mówi, że, że mąż jest głową żony. Głową męża jest Chrystus, a głową żony jest mąż.
Więc moi drodzy, to jest inny wątek, o którym tu nie chcę teraz yy, mówić. Natomiast chciałbym wam, skoro już mam taką chwilkę i jednak ten filmik jakiś tam kręcę, to chciałbym, abyście naprawdę zastanowili się nad zasadą funkcjonowania człowieka. Bo jeżeli my wszyscy z woli mężczyzny i z woli kobiety się urodziliśmy tu na tej ziemi, to urodziliśmy się w grzechu, w zepsutej naturze ludzkiej. Kochani, jeszcze nikogo nie zabiliśmy, jeszcze na nikogo nie krzyczyliśmy, jeszcze nikogo nie zwyzywaliśmy, jeszcze nikomu pieniędzy nie ukradliśmy, jeszcze nikogo nie obgadaliśmy. Rozumiecie? Natomiast już się w grzechu urodziliśmy. Grzech wszedł na wszystkich ludzi i to jest ta zepsuta natura ludzka. Dlatego jesteśmy grzesznikami. Z woli mężczyzny i z woli kobiety rodzimy się tu na tej ziemi i z biblijnego punktu widzenia rodzimy się w stanie odcięcia od relacji z Bogiem, bo grzech, który wszedł na nas, w którym się uro- urodziliśmy, powoduje, że człowiek nie ma życia Bożego w sobie, nie jest podłączony do Boga i żyje według zasady funkcjonowania, która weszła na niego z drzewa poznania dobra i zła. Kochani, jeszcze raz chcę mocno zaznaczyć. Zasada poznania dobra i zła. Więc kochani, jeżeli my tu na ziemi żyjemy bez, bez Boga, bez nawrócenia, bez Chrystusa Jezusa, bez trwania w Chrystusie Jezusie, to my żyjemy i wyrażamy tą zasadę grzeszną. Czyli poruszamy się na takiej zasadzie, że z reguły człowiek chce czynić dobrze, stara się dobro czynić, a unikać zła. Więc to nie jest tak, że tylko zło jest wrogiem Boga, ale też i dobro, które czynimy, jest wrogiem Boga. O ile jest w tej zasadzie funkcjonowania czynione. Ja jak kiedyś to zrozumiałem, to było to dla mnie, moi drodzy, przerażające, bo jeżeli Biblia mówi, że cały świat tkwi w złem, czyli w tej zasadzie życia i funkcjonowania, grzech wszedł na wszystkich ludzi i całe stworzenie zostało przeklęte z powodu człowieka, z powodu grzesznego sposobu życia człowieka. I dobro, i zło jest Z drzewa poznania dobra i zła, moi drodzy. Zepsute drzewo. drzewo. Tak się wyraża grzech, który wszedł na ludzi. Więc, moi drodzy, nie chodzi o to, aby być dobrym człowiekiem, nie chodzi o to, aby celować w to, co dobre, nie chodzi o to, aby się zmieniać i być tak zwanym dobrym człowiekiem, moralnym człowiekiem, humanistycznym człowiekiem, miłym człowiekiem, kochającym człowiekiem. Kochani, nie o to chodzi. To nie jest ta zasada życia i funkcjonowania. Więc yy, dobro i zło, jeżeli chodzi o człowieka, ono podlega zmianom w zależności od epoki, w zależności od środowiska, w zależności od tak zwanej mody, która jest yy, na świecie, tak? Więc to wszystko jest niestabilne, to wszystko jest jak piasek, moi drodzy. I na tym nie wolno budować swojego życia. I Bóg to wie, dlatego zachęca ludzi przez słowo Ewangelii, żeby wyszli z tego grzechu, żeby ludzie wyszli z tej zasady funkcjonowania, żeby ludzie poddali się Bogu, uniżyli się przed Bogiem, przyjęli przez wiarę Chrystusa Jezusa, aby doświadczyli nowonarodzenia w Chrystusie Jezusie, aby stali się nowym stworzeniem w Chrystusie Jezusie. I wtedy Bóg sam w takim człowieku, o ile ten człowiek, tak jak mówię, naprawdę przeżył nowonarodzenie i został Jego duchem napełniony, to taki człowiek ma wtedy możliwość życia i funkcjonowania w oparciu o inną zasadę. Jest już połączony z Bogiem, ze Stwórcą, ma Jego życie, Jego naturę, Jego ducha w sobie i przez wiarę swojego serca, trwając w Chrystusie, poddając się pod tą zasadę ducha życia, może się poruszać w zamierzeniu Bożym, w woli Bożej. Jezus, chodząc tu po ziemi, powiedział: ja jestem droga, ja jestem prawda, ja jestem życie. Więc, kochani, chodzi o, o to, że Bóg jako Zbawiciel przychodzi do wnętrza człowieka i chce człowieka uwolnić właśnie od tego grzechu, od, od funkcjonowania według tej zepsutej zasady życia, grzesznej zasady życia, która manifestuje się w nas jako grzechy. Więc przychodzi, przeżywamy nowonarodzenie, doświadczamy napełnienia Jego duchem i przez wiarę serca możemy żyć i trwać w Chrystusie i doświadczać zbawienia przez życie Jego. To jest osoba, moi drodzy. Poznajemy Jego jako życie, poznajemy Jego jako, e, jako takiego życiodajnego ducha, poznajemy Jego e, w, m, jako taką naszą drogę. Drogą jest osoba, kochani, a nie to, co dobre i to, co złe.
Tam, gdzie jest Chrystus, tam jest życie. Tam, gdzie jest Chrystus, tam jest Słowo Boże, bo przecież On jest Słowem Bożym, oryginalnym Słowem Bożym. I kiedy Mu pozwalamy wzrastać w nas, to On nas zmienia i ta metaboliczna przemiana, manifestacja tego daru, który przyjęliśmy i który w nas się staje rzeczywistością funkcjonowania, manifestuje się po prostu nasze przeznaczenie, nasza droga, wola Boża do naszego życia. Chrześcijaństwo to jest życie i trwanie w Chrystusie i pod, kiedy człowiek jest mu poddany, to doświadcza zmiany, doświadczy, doświadcza e, takiej e, innej zasady życia, innej zasady funkcjonowania. Kochani, nie zawsze jest tak, że ludzie wybierają to, co Boże, myśląc, że czynią dobro. Myślę, że jak oglądniecie się w koło, to zobaczycie, że to, co ludzie uważają za dobro, to z biblijnego, z Bożego punktu widzenia Bóg uważa za zło. Więc na przykład, tak? Więc, kochani, to tak jak mówię, zasady tego świata, zasada grzechu, zasada funkcjonowania człowieka w oparciu o do, poznanie dobra i zła jest grzeszną zasadą. Tutaj funkcjonuje cały system religijny, moralność człowieka, e, wszystkie zasady, cała ziemia w ogóle tak funkcjonuje. E, I to nie jest, kochani, przeznaczenie. To nie jest, to nie wynika z relacji z Bogiem. Tu są systemy religijne, tu jest wiedza, tu jest prawo, tu są obrzędy, tu jest cały, cała, e, cała ta kwestia uczynków, pracy nad sobą. To wszystko jest w grzechu, moi drodzy. To nie jest to, to nie jest zbawienie, to jest męczarnia. To jest życie w stanie śmierci. Natomiast kiedy żyjąc w Chrystusie doświadczamy tej zmiany metabolicznej, którą powoduje Duch Chrystusa w nas, to my żyjemy Jego życiem. I tutaj rozróżnienie dobra i zła już polega, kochani, na czym innym. Skoro Bóg jest dobry i skoro Bóg jest życiem i skoro Jego życie jest dobrem, jest miłością, skoro kiedy słuchamy pasterza naszego i to, co On mówi, jest dobrem, to e, rozróżniamy oczywiście dalej na zasadzie dobro-zło, tylko to jest w tym sensie wola Boża, a nie moja. Wola Boża, a nie wola grzesznego człowieka. Wola Boża, a nie ja mi moje. Wola Boża, a nie to, co świat wnosi do mojego życia. Wola Boża, a nie to, czego mnie systemy nauczyły. Wola Boża jest oparta o relację z Chrystusem Jezusem. Wola Boża to żywy Chrystus Jezus w nas. Chrześcijanie, my jako chrześcijanie powinniśmy rozeznać, w jaki sposób Chrystus, który jest w nas, się przez nas chce manifestować, wyrażać, urzeczywistniać. Bo to On jest drogą. Jeżeli tego nie wiemy, to my tak naprawdę nie wiemy, jak żyć, dokąd iść, kim być, co robić. Niezna- nieznajomość Chrystusa jako życiodajnego ducha, który żyje w nas, jest nieznajomością przeznaczenia, jest nieznajomością woli Bożej. Jeżeli ktoś z nas po nawróceniu, po uwierzeniu, po przyjęciu Ducha Jezusa Chrystusa nie żyje i nie trwa w nim, to system przyjdzie i mu założy wiedzę, system przyjdzie i mu założy literę, system przyjdzie i mu założy prawo i taki człowiek stanie się niewolnikiem systemu, niewolnikiem cielesnych, zmysłowych ludzi. I po prostu jest załatwiony. On myśli, że służy Bogu, że wykonuje wolę Bożą. Ale to nie tędy droga, moi drodzy. Drogą jest Jezus Chrystus. Jeżeli Go przyjęliśmy, to powinniśmy Go poznać i rozeznać, w którą stronę On, jako dar z nieba, w nas się manifestuje. Jak On nas kształtuje, powinniśmy rozeznać Jego pragnienia w nas, Jego cele, Jego marzenia, Jego wolę, tak? Powinniśmy, trwając w Nim, doświadczać zbawienia od tego grzechu, który nas skaził, i powinniśmy rozeznać e, tą zmianę, którą w mocy zmartwychwstania Bóg w nas e, powoduje. I powinniśmy pójść w tym, co Bóg umieszcza w naszym wnętrzu. Powinniśmy pójść w tym kierunku, w którym Bóg zmienia naszą e, osobę. Więc kochani, e, no właśnie, tak sobie mówię, wykorzystując czas. Także unikajmy grzechu, uciekajmy od grzechu pod łaskę. Pod łaskę, moi drodzy. Chrześcijaństwo to jest życie w łasce z łaski. Z łaski jesteśmy zbawieni, e, przyjęliśmy Chrystusa Jezusa, e, żyjemy w Chrystusie, jest to Boży dar, e, łaska. Łaską zbawieni jesteście przez wiarę w Chrystusa Jezusa. Darmo, moi drodzy, darmo. To się przez wiarę przyjmuje, przez wiarę doświadczamy nowonarodzenia, a potem, tak jak rozpoczęliśmy, tam mam, tak mamy sprawować swoje zbawienie do końca swoich dni. Skoro na początku za darmo łaskę przyjęliśmy, to w tej łasce przez wiarę powinniśmy żyć, żyjąc w Chrystusie Jezusie i doświadczając zbawienia przez Jego życie.
No właśnie. I kropi, i kropi. Tak mówię o łasce. Wiecie co, mam tutaj <laughs> parasol. Też wziąłem z sobą. Nigdy nie wiadomo, co się może zdarzyć. I teraz go troszeczkę spróbuję wykorzystać. O, o, rozłożył się. O, widzicie? Deszcz pada. Słońce trochę wychodzi. A ja, kochani, jestem pod łaską. To jest właśnie łaska, moi drodzy. Prawo potępia, systemy wykorzystują i potępiają, a człowiek pod łaską ma stałą radość, stałą ucztę, albowiem jest pod łaską. Albowiem jest pod łaską. Gdziekolwiek pójdę, to jestem pod łaską. Żyjąc w Chrystusie, kochani, żyję w łasce, żyję pod Bożą ochroną, żyję w Bożej obecności, żyję w relacji z Nim. Doświadczam tego zbawienia, którym jest, który On we mnie realizuje. To jest łaska, moi drodzy. Żyję w wierze pod Bożym parasolem. Kiedy, kiedy Bóg dał mi łaskę, to jestem chroniony mocą Bożą. Mogę być w tej łasce, mogę mieszkać w Nim. On stał się dla mnie fundamentem, opoką, drogą, prawdą, życiem, miłością, mądrością, zwycięstwem, zbawieniem, uzdrowieniem, lekarzem, drogą. To On jest tym grodem warownym, w którym mogę żyć, w którym mogę się schować. To On jest tym namiotem, w, który, w którym e, spotykam się z Ojcem. Łaską zbawieni jesteśmy. Jest to Boży dar, za darmo. Kochani, za darmo. Bóg wziął takiego, za przeproszeniem, gnoja jak ja i w próbie samobójczej obdarzył łaską, obdarzył Bożym pokojem. Bóg przyszedł, zbawił mnie, wypełnił mnie swoim duchem i ja dzisiaj mogę żyć w łasce, pod Bożym parasolem. To jest łaska, to jest Boża miłość, to jest okazane miłosierdzie względem człowieka. Bóg wyrwał mnie z mocy grzechu, Bóg wyrwał mnie z mocy Królestwa Ciemności i przeniósł do swojego królestwa, do królestwa Syna swego Jezusa Chrystusa. Kiedy żyję i trwam w Chrystusie, to mam stale ustawiczną radość, moi drodzy. Mogę się cieszyć i radować w Panu. Pan jest moją siłą, Pan jest moim zbawieniem, Pan jest moim sztandarem, Pan jest moim zwycięstwem. Och, można by dużo mówić. Widzicie? <laughs> Widzicie? Mogę się radować. <clears throat> W Biblii jest napisane, żebyśmy się cieszyli i radowali z tego, że zbawieni jesteśmy, z tego, że nasze imiona są zapisane w Księdze Żywota. Też jest napisane, że wesołe serce jest najlepszym lekarstwem. Więc kochani, kiedy się cieszymy i radujemy ze zbawienia, kiedy mamy stałą, ustawiczną radość w relacji z żywym Chrystusem Jezusem, to jesteśmy pod takim parasolem, pod taką łaską i pod tą łaską, w tej łasce, przez tą łaskę możemy się cieszyć, możemy skakać z radości, moi drodzy. Bez względu na to, co na tej ziemi tu będzie, jeżeli żyjemy i trwamy w Panu, <laughs> to jesteśmy zbawieni. Jesteśmy, kochani, zbawieni. Żyjemy Jego życiem, poznajemy Jego, poznajemy Jego głos, Jego, Jego wolę do naszego życia. Staramy się wykonywać to, w co wierzymy, że mamy wykonywać. A On mówi, ja będę was strzegł, ja będę was prowadził. <laughs> Nikt i nic nie wyrwie was z ręki mojej. Jesteście pod łaską, jesteście pod moim parasolem, jesteście pod moim autorytetem. Jesteście i żyjecie w mocy Bożej, w miłości Bożej. To jest niesamowite, moi drodzy. Ale się rozgadałem. <laughs> Słońce wychodzi, słońce wychodzi, kochani. Tak więc ja będę parasol zamykał, ale my pozostańmy pod łaską, moi drodzy. Bo parasol to jest parasol, a łaska to łaska. Trwajmy w łasce, żyjmy w łasce, żyjmy e, przez łaskę. I niech ten duch łaski w nas działa. Niech działa. Pozwólmy mu na to. Pozwólmy Bogu na Jego dzieło w nas, na chwałę, na chwałę Ojca. Jeszcze, jesteśmy zbawieni, ponieważ Bóg chce się w nas uwielbić. On nas powołał i powiedział, że kiedy będziemy żyli pod Jego parasolem, kiedy będziemy żyli pod Jego łaską, to On będzie realizował swój plan zbawienia w nas. To jest niesamowite. Dziękuję Wam za to, że posłuchaliście takich spontanicznych myśli. Idźcie do lasu, wypocznijcie troszkę, jeżeli macie taką możliwość. Posłuchajcie ciszy. Jest taki werset w Biblii, który mówi: uciszcie się i poznajcie, że, je, że ja jestem Pan. Więc kochani, to jest pewnego rodzaju zasada, którą powinniśmy realizować w swoim życiu. Uciszmy się i poznajmy, że Pan jest Panem, że Pan jest Bogiem, że Chrystus żyje w nas.
Dziękuję Wam za uwagę, błogosławię Was w imieniu Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym. Amen.